Cześć, tu Taoczin i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Mistrzów Brązu na koncie Jakub R T. Ej, jakoś kojarzę to konto. <clears throat> Możliwe, że już na nim grałem i przypadkowo nie zwróciłem na to uwagi, ale słuchajcie, strona z losowaniem nie działa. Ostatnimi czasy w ogóle losowania nie ma, coś tam zaczęła działać, ale nie dało się wybrać czempionów, które już były. Teraz nie działa w ogóle i dlatego tego losowania na razie nie ma, ale też jest taki problem, że ja nie mam listy czempionów, które już była <clears throat> wykorzystana. Dlatego miałbym prośbę tutaj, żeby zorganizować mi taką listę, bo teraz w ciemno mam nadzieję, że Olafem jeszcze nie grałem. Eee, i, I w ciemno go piknąłem w nadziei, że jeszcze nim nie grałem w tym sezonie, więc fajnie by było, jakbyście mi tam tą listę skonstruowali, tak jak wam się już zdarzało. Z góry dzięki. E, pamiętajcie o łapce w górze, jedziemy z nowym odcinkiem Mistrzów Brązu. Wyrobiłem się <coughs> w tym tygodniu mimo choroby z dwoma odcinkami, macie to w niedzielę bodajże, więc mam nadzieję, że, że jesteście zadowoleni. Tak, e, dwa odcinki Mistrzów Brązu w tygodniu, tego się trzymamy, minimum dwa. E, no i co? No i będziemy ciurali. E, mamy z... czułość myszki złą, ale to naprawię. Blitzcrank support z masterką do dżungli. Nidalka cholera wie gdzie, chyba support z masterką do dżungli. Xerath chyba mid, a Morgana chyba top. Naprawdę ciężko mi stwierdzić. Ale jak wiem, że jeżeli to jest Morgana top, odpalę szósty, to ona mi nie ucieknie. <clears throat> Znaczy na szóstym odpalę się i ona mi nie ucieknie raczej. A ja jestem w stanie uniknąć jej całego damage'a praktycznie. No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Ja jeszcze wziąłem Ghosta, nie Flasha. Specjalnie dla was. Runki, masterki. Eee, pod co mam? Mam pod... pod yy, nie mam pod pioruny, ale mam pod wymiany. Taki typowy top laner, będę sparkał, uwaga. Eee, runki są typowe pod A D, takie zwyczajne. No wczytujecie się, czy się nie wczytujecie, bo ja bym już chciał zacząć rozgryweczkę. Łapeczki w górę, hitboxik, przypominam, streamy będą, były i będą, i były, i będą, i były. Oczywiście dźwięk za duży, masakrycznie. E, wszystkie rzucane. Interfejs na maksa, gra, czułość myszki, pyk, możemy grać. Eee, Wydaje mi się, że to będzie wyglądać w ten sposób. Nidalka też zba... Nie wiem, czemu w brązie biorą te masterki do dżungli na supporta, ale okej.
Witaj w Summoner's Rift.
Au, uderzyłem się w paluszek. Au, mój paluszek, au.
Przywoływacz się rozłączył.
O proszę. Tylko żeby remake'a mi tu nie dawali.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
No niech wróci, ona w ogóle gra z Ignite'em. Poczekaj.
Pojawiły się stwory.
Okej, już jestem. <clears throat> No i... ale miski nie ma. Cyk. No proszę, nie róbcie mi tego. Nie róbcie remake'a. A to jest chyba tak, że wystarczy trzy do jeden, żeby ten... W ogóle nie ma też ich topa, więc... Pewnie jak nie jedni, to drudzy zrobią tego remake'a, ale ja mam pecha dzisiaj. No nie, proszę, tylko nie remake. Już, już mam po prostu dość tego, tej, tej mechaniki. Wkurza mnie jak cholera. Przeszkadza w odcinkach, irytuje i tak to wrzucę. No i oczywiście, a pierdolta się, nie? Zdążę!
Pierwsza krew.
Czekajcie, jak był First Blood, to chyba nie powinno tak być. Kurde!
Zwycięstwo!
No ja pierniczę, no! Co za popierdzielone cholerstwo. Mam dość. No i chuj, no i cześć.